Kulturoznawca stawia w centrum swojej uwagi człowieka. Człowieka w kontekście świata kultury, sztuki, mediów, filmu, gry, dziedzictwa tradycji. W kontekście kultury jako uniwersum znaków, które na studiach uczy się analizować, ale i współtworzyć. Czemu to służy? Kulturoznawca rozpoznaje cały system kultury, by lepiej go zrozumieć, by lepiej zrozumieć swoje miejsce w świecie i na rynku pracy związanym z człowiekiem zanurzonym w kulturę, bez której nie istnieje świat. I by przez to stawać się kreatorem kultury, a więc i kreatorem naszego współczesnego świata.
Kulturoznawstwo to studia humanistyczne, interdyscyplinarne, w ramach których realizowane są zajęcia związane z kulturą współczesną i dziedzictwem kulturowym. Studenci mają do wyboru dwie specjalności. Pierwsza, kultura i sztuki wizualne, w ramach których mogą poszerzać swoje zainteresowania związane z wiedzą o sztuce, o muzyce, literaturze, filmie czy też teatrze. A druga specjalność, organizacja i zarządzanie wydarzeniami kulturalnymi. W jej ramach będą odbywały się zajęcia przygotowujące do planowania, a także organizacji małych i dużych wydarzeń kulturalnych. Serdecznie Państwa zapraszamy.
Wybrałam kulturoznawstwo, ponieważ chciałam poznać każdy aspekt kultury. Mój kierunek mnie nie zawiódł.
Kulturoznawstwo to kierunek, na którym każdy znajdzie coś dla siebie. Są to studia bardzo kreatywne i pozwalają rozwijać się na wielu płaszczyznach.
Dlaczego wybrałam kulturoznawstwo na drugi kierunek? Wydaje mi się, że to głównie dlatego, że chciałam się dalej rozwijać, a studia polonistyczne dają taką fajną podbudowę do badania szerszych zjawisk kulturowych i gdzieś ten głód osadzenia tej wiedzy o literaturze, języku w takim szerszym kontekście socjologicznym, kulturowym cały czas mi towarzyszył. I wydaje mi się, że właśnie studia na kulturoznawstwie na drugim stopniu umożliwiły mi poszerzenie tej wiedzy, zauważenie nowych zjawisk, zauważenie pewnych kontekstów, z których sobie dotąd nie zdawałam sprawy i fajnie też dały taką podbudowę do badania nie tylko literatury, Ale też obcowania z innymi mediami, sztuką wizualną, z filmami, więc studia na kulturoznawstwie na drugim stopniu zdecydowanie są dla osób, które myślą o tym, żeby gdzieś tą swoją wiedzę nie tylko wzbogacać, ale też z tej wiedzy polonistycznej chociażby, czy wiedzy dotyczącej sztuki, spróbować ją wykorzystać w instytucjach kultury również. Więc tutaj kulturoznawstwo na drugim stopniu wydaje mi się super rozwiązaniem, żeby właśnie taką swoją podbudowę jeszcze wzbogacać.